W tym filmiku będę chciała, żebyśmy sobie ułożyli, usystematyzowali wszystkie informacje o liczeniu granic, wszystkie sposoby, jaki, jakie są używane do liczenia granic. Będę miała tutaj tak naprawdę dwa rodzaje, czyli liczenie granicy w funkcji w nieskończoności, plus albo minus, i liczenie granicy w punkcie. Wybrałam sobie kilka przykładów, postaram się je tutaj jakoś przybliżyć, jak się to liczy. Zacznijmy od tych nieskończoności. Limes, gdy x dąży do nieskończoności, dwa x do trzeciej plus pięć x minus jeden przez pięć x kwadrat minus sześć x do trzeciej. Jeżeli mamy <clears throat> granicę w plus albo w minus nieskończoności, to akurat mam w plus nieskończoności i mam w liczniku, w mianowniku jakieś tam sumę algebraiczną, jakiś wielomian, to wtedy wyłączamy przed nawias i z licznika i z mianownika możliwie największą potęgę x, ale z mianownika. Tu jest x do trzeciej, więc z licznika wyłączamy x do trzeciej. Tu zostanie dwa, dodać pięć przez x kwadrat minus jeden przez x do trzeciej. Hop, tu będzie x do trzeciej, pięć przez x minus sześć. Uwaga, to nam się skróci i o to chodziło. pięć przez x, do, przez x kwadrat, jeden przez x do trzeciej, to dąży do zera. pięć przez x dąży do zera. Co nam zostaje? dwa przez minus sześć, czyli minus jedna trzecia. Jaki mam tam jeszcze przykład? X dąży tam akurat do minus nieskończoności. A i ważna rzecz jeszcze powiem. Gdyby tu było do minus nieskończoności, zupełnie wynik ani sposób nam by się nie zmienił. Minus dwadzieścia pięć x plus pięć. I postępuję podobnie. Dzielę i licznik i mianownik przez największą, yy, wyłączam przed nawias, może nie tyle dzielę, wyłączę przed nawias x możliwie największego z mianownika, czyli x. Tu będzie x minus dwadzieścia pięć przez x. Tu włączę x, to będzie jeden dodać pięć przez x. To dąży do zera. To dąży do zera. X nam się upraszczają. Uwaga, tu został x. X dążą do minus nieskończoności, więc dostajemy wynik minus nieskończoność. No to teraz, gdybym chciała coś, nie coś powiedzieć gdzieś a propos tych działań, to uwaga. Jeśli stopień w liczniku w mianowniku jest identyczny, zawsze wychodzi konkretna liczba. Jeśli stopień w liczniku jest wyższy, większy od mianownika, zawsze wychodzi plus albo minus nieskończoność, w zależności jaki tam będzie odpowiednio x czy jaka potęga. Gdyby stopień w mianowniku był większy niż w liczniku, wyjdzie zawsze zero.
Tu jeszcze skomentuję, że jeśli liczymy granicę w nieskończoności i wychodzi konkretna liczba, oznacza, że wykres tej funkcji ma asymptotę poziomą y równa się minus jedna trzecia. Jeśli wychodzi nieskończoność, asymptoty brak. No to teraz zobaczcie na przykłady tego typu tutaj. Limes, gdy x dąży do minus nieskończoności, trzy x przez... O, uwaga! No tutaj mamy, w liczniku mamy x w pierwszej potędze, w mianowniku, szczerze mówiąc, mamy pod pierwiastkiem x kwadrat, czyli tak naprawdę no x w pierwszej potędze. Co zrobię, słuchajcie? Wyłączę przed, przed nawias, tu tak naprawdę przed pierwiastek, będę chciała wyłączyć x kwadrat. Ja, słuchajcie, tutaj to może jeszcze w jednym kroku zapiszę, czyli tu jest trzy x, tutaj nic nie zmieniam. Natomiast tu jeszcze pod pierwiastkiem wyłączę x kwadrat, tu będzie wtedy jeden dodać o. I teraz istotna rzecz, ja sobie gdzieś to Wam zapiszę. Tutaj może na tej tablicy. Tutaj. Zawsze pierwiastek z liczby do kwadratu to wartość bezwzględna z tej liczby. Więc jeśli tutaj mam limes, gdy x dąży do minus nieskończoności trzy x, hop, to tu napiszę, że jest wartość bezwzględna. Hop. No i teraz uwaga, x dążą do minus nieskończoności, czyli są ujemne. Jak to jest z wartością bezwzględną? Jak x są dodatnie albo równe zero, opuszczamy wartość bezwzględną bez zmian. Kiedy x są ujemne, wiemy na pewno, to wartość bezwzględna, jak opuszczamy, zmieniamy znak na minus. Więc tutaj wiem, że te x są ujemne. Więc mam limes, gdy x dąży do minus nieskończoności. trzy x przez minus x, jeden dodać jeden przez x kwadrat. To dąży do zera. X nam się skrócą i w wyniku dostanę minus trzy. Ktoś mógł powiedzieć, po co tutaj ta wartość bezwzględna? Wszystko przez to, że mamy x dążący do minus nieskończoności. Nie będę musiała się tym tak zatrważać, zastanawiać w tym przykładzie, kiedy mam, że x dąży do plus nieskończoności.
I teraz on będzie bardzo podobny do tego poprzedniego, ale na początek. Jeśli x dąży do nieskończoności, to to tutaj dąży do nieskończoności i to dąży do nieskończoności. Summa summarum, dostajemy symbol nieoznaczony nieskończoność odjąć nieskończoność. Musimy jakoś przekształcić to wyrażenie. Już Wam mówię, jak to będziemy robić. Pomnożę to, ja na lekcji nazywałam to takim tworzeniem niewymierności, czyli mnożę i licznik, i mianownik przez to samo wyrażenie, tylko z przeciwnym znakiem w środku, czyli jeśli tu mam różnicę tych pierwiastków, mnożę przez sumę i licznik, i mianownik. Ja to na lekcji nazywałam takim tworzeniem niewymierności, no bo trochę to będzie tak, że ten mianownik mi się stworzy. Natomiast po co te działania? Zobaczcie, limes, gdy x dąży do nieskończoności. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia a minus b, a plus b, czyli będzie a kwadrat e, minus b kwadrat. Tak, uwaga, tutaj zmiana znaku. Przez ten pierwiastek. Dostajemy limes, gdy x dąży do nieskończoności. Tu dostajemy sześć x, a tu dostajemy x kwadrat plus, plus x kwadrat minus dwa x. No dobrze. I teraz zobaczcie. Yy, tu jaka jest największa potęga w mianowniku? No jest pierwiastek z x kwadrat, czyli tak naprawdę będzie x w pierwszej potędze, ponieważ x dąży do nieskończoności. Ja teraz powiem, jak to często na lekcjach mówiłam. Mianowicie będę dzielić i licznik, i mianownik przez największą potęgę mianownika, czyli przez x. sześć x przez x sześć przez. A tutaj będę dzielić przez x kwadrat pod pierwiastkiem, to będzie jeden, dodać cztery przez x, jeden odjąć dwa przez x kwadrat, a zobaczcie tutaj kwadrat. To dąży do zera, to też dąży do zera. Całość ogólnie mamy sześć przez dwa, to jest pierwiastek z jedynki, to jest pierwiastek z jedynki. Mamy trzy. Musiałabym być bardzo czujna, gdyby to był minus nieskończoność. Minus nieskończoność, gdyby dążyło do minus nieskończoności. Nie pozwoliłabym sobie tutaj na dzielenie mm, przez x, bo ten x będzie tam ujemny. Ewentualnie muszę czuwać nad tym, że tutaj dąży do minus nieskończoności, więc gdyby to było minus nieskończoność, wyłączałabym, kochani, tak jak tutaj, czyli bym wyłączyła przed nawias tego x, pierwiastek z x kwadrat, czyli wartość bezwzględna z x, żeby tutaj uważać na ten właśnie minus. Tutaj e, trzeba strasznie uważać. Na maturze z rozszerzenia zwykle to są zadania zamknięte i wiecie, odpowiedzi A, B, C, D różnią się czasami tylko i wyłącznie tymi znakami. Co mogę powiedzieć? Że ten, ta funkcja, wykres tej funkcji ma asymptotę y równa się trzy. Wykres tej funkcji ma asymptotę y równa się minus trzy. Tutaj nie ma asymptoty poziomej, a tu jest asymptota y równa się minus jedna trzecia. No to teraz granice funkcji w punkcie, czyli gdy x dąży do jakiejś konkretnej liczby. Zaczynam oczywiście troszkę błaho, bo gdy x dąży do zera, wzór, który tam sobie wymyśliłam, to cztery x minus jeden, x plus dwa, natomiast zasada jest <laughs> ważna i w sumie taka podstawowa. Jeśli mamy, że x dąży do jakiejś konkretnej liczby, podstawiamy w miejsce x tę liczbę, czyli tutaj akurat zero. Dostajemy minus jeden przez dwa, koniec zadania. Ale to jest kluczowe, żebyście wiedzieli, że po prostu podstawiamy tę liczbę. Pod, w kolejnym podpunkcie x dąży do trójki. Tam mamy x do trzeciej minus dwadzieścia siedem przez x kwadrat minus dwa x minus trzy. Podstawiam x równego trzy i dostaję tutaj zero. I tutaj jeszcze zero. Jak to interpretujemy? Kochani, jeśli wychodzi zero przez zero, oznacza, że jest jeden czynnik. Ta trójka ma tutaj duży, tak, jest czynnik, który zeruje i licznik, i mianownik, i jeśli się go pozbędziemy, to dostaniemy e, e, granicę, która będzie konkretną stałą liczbą. Co robimy? Rozkładamy to na czynniki, tak żeby pozbyć się, skrócić ten czynnik, który zeruje. Tu jest wzór skróconego mnożenia a do trzeciej minus b do trzeciej, czy będzie x minus trzy. Poszukajcie wzorów w tablicach, jeśli nie pamiętacie, x kwadrat plus trzy x plus dziewięć. Tutaj jest, w ten nawias jest nierozkładalny, delta jest ujemna, jakbyście chcieli sprawdzić, a tutaj liczę deltę właśnie. B kwadrat minus cztery a c, czyli x jeden, dwa minus cztery na dwa minus jeden, x dwa będzie wtedy trzy. Pamiętajcie, jak wygląda postać iloczynowa. Ja to przypominam, bo czasami zapomina się o tym a. Ja wiem, że tu a jest akurat jeden, natomiast o, tutaj <laughs> napiszę wręcz tak sztucznie x dodać jeden, x minus trzy. Pamiętajcie, bo to w granicach no, zasadniczo zmieni nam wynik. Tutaj się nam skróci. I teraz co nam zostało? Limes, gdy x dąży do trójki i tu mamy x kwadrat plus trzy x plus dziewięć przez x plus jeden i robimy to, co w pierwszym przykładzie, czyli teraz podstawiamy trójkę, czyli mamy dziewięć plus dziewięć plus dziewięć przez cztery dwadzieścia siedem czwartych. No coś bardzo podobnego tutaj. Limes, gdy x dąży do minus dwójki, mamy x do trzeciej minus trzy x plus dwa. A tu mamy x kwadrat minus cztery. Po podstawieniu minus dwójki dostajemy zero przez zero. Tak, sprawdzę. Tak, zgadza się. No, ponieważ tutaj minus dwójka mi zerowała, tutaj w liczniku trzeci stopień schemat Hornera wykonam. Jest jedynka na plusie, przy x kwadrat nie ma, więc zero, przy x minus trójka wyraz wolny dwa, minus dwójka na pewno będzie tutaj pierwiastkiem. Pierwszy przepisuję bez zmian współczynnik. To razy to plus to. To razy to plus to. To razy to plus to. Dzieli się. No i teraz tak, piszemy, że limes, gdy x dąży do minus dwójki i teraz tak, x plus dwa, bo tak, bo przez to oddzieliliśmy przez x plus dwa i tutaj wynik jest o jeden stopień niżej, tutaj są współczynniki, czyli x kwadrat minus dwa x plus jeden. O, to wychodzi nawet tutaj jeszcze wzór skróconego mnożenia. Ja już nie będę tego zwijać, ale, ale jest ewidentnie. To nam się skróci. I możemy teraz spokojnie znów podstawić minus dwójkę pod x, czyli będzie cztery plus cztery plus jeden przez minus dwa minus dwa, czyli minus cztery, czyli minus dziewięć czwartych. Mamy. Czyli zero przez zero oznacza, że da się jakoś uprościć ten wzór funkcji. Jak się pozbędziemy tego czynnika, który zeruje nam licznik mianownik, dostaniemy na końcu konkretną liczbę. Teraz granice prawo-lewostronne. O co w tym chodzi? Limes, gdy x dąży do minus dwójki plus jeden, x plus dwa. I teraz, kochani, oczywiście może się zdarzyć tak, i od tego trzeba zacząć, że robimy identycznie granice w punkcie, czyli podstawiamy pod x i może być tak, że po prostu dostaniemy konkretny wynik. Jak podstawię tutaj minus dwójkę pod x, no nie dostaję konkretnego wyniku, dostaję coś takiego dziwnego. Nie jest to zero przez zero, czyli to już mi się nie skróci, natomiast co robimy? Wychodzi zero w mianowniku, ale to nie jest, że tam jest konkretnie zero, tylko są liczby, które są bardzo blisko zera, dążą do zera. Z prawej strony, z prawej strony, co robię, kochani? Biorę sobie jakąś liczbę, która jest bardzo blisko minus dwójki, ale z prawej strony. Prawej, czyli powiedzmy minus jeden przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. I jak dodam do dwójki, dostanę coś bardzo małego na plusie. To znaczy, że tutaj te liczby, które są bardzo blisko zera, one są dodatnie. Jak podzielimy jedynkę przez bardzo małą liczbę, no powiedzmy jeden podzielony przez jedną milionową, to będzie znaczy, że jeden dzielony na jedna milionowa, to znaczy jeden razy milion mnożymy przez odwrotność, czyli dostajemy bardzo dużą liczbę, stąd plus nieskończoność.
E, limes, gdy x dąży do, kolejny mój przykład, do zera z, z lewej strony, x odjąć jeden, a tu mamy x kwadrat plus dwa x. Podstawiam zero zamiast x, minus jeden, tu dostaję zero. Żeby się nie pomylić, kochani, to tutaj jest taki troszkę bardziej złożony ten mianownik. To zobaczcie, w takich przypadkach proponuję rozłożyć. Tak, czasem nawet i deltę policzyć. Tutaj akurat wyłączę przednawias. Jeszcze raz wykonam to podstawienie, czyli tu będzie minus jeden, tu będzie zero razy, no tu będzie dwójeczka po prostu, jak wstawimy zero. I teraz zobaczcie, z lewej strony, czyli zamiast x wstawiłam e, jakąś liczbę, która jest blisko zera, a z lewej strony, z tej części ujemnej, czyli powiedzmy jakieś minus zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, no to będzie na minusie. I teraz patrzymy. Minus jeden na coś na minusie to będzie plus. I teraz za każdym razem ten, ten symbol, jak traficie, zawsze wynik jest plus albo minus nieskończoność, tylko trzeba uważać na znaki, żeby do, dobrze to określić. I jeśli w granicy prawo-lewostronnej wychodzi wynik plus albo minus nieskończoność, oznacza to, że wykres tej funkcji ma asymptotę x równa się minus dwa, x równa się zero. Jeśli wyszłaby tu konkretna liczba, asymptoty pionowej nie ma. Czyli jeśli bym miała Wam jeszcze raz ułożyć, pionowa asymptota wiąże się z liczeniem granicy funkcji w punkcie i wynikiem musi być plus albo minus nieskończoność. Natomiast jeśli mówimy o granicy, o asymptocie poziomej, liczymy granicę w nieskończoności plus minus, wynik musi być konkretna liczba i to właśnie jest y równa się, powiedzmy tutaj minus jedna trzecia, to była asymptota pozioma. Kochani, jeszcze jedna rzecz, której tutaj nie mam, ale muszę, zaraz biorę jakiś, mam tutaj zbiór przed sobą. Biorę coś, yy, yy, jakiś prosty przykład, bo nie o to chodzi, żebym teraz tutaj wałkowała jakieś bardzo trudne przykłady, bo mi ręka drętwieje już, jak to trzymam ten telefon. Tak. Gdyby w zadaniu chodziło o policzenie granicy funkcji w punkcie, konkretnie w x równym dwa. Zwykle będzie to w takim punkcie takim granicznym w tym przejściu, bo gdyby dali granicę funkcji dla x równego siedem, no to liczymy, podstawiamy tutaj zamiast x siedem i koniec pokrzyku. W dwójce. Ponieważ w dwójce, zwróćcie uwagę, ja to zawsze na lekcji robiłam tak, że tutaj zaznaczałam sobie dwójkę. Z lewej strony dwójki funkcjonuje ten wzór, czy używamy tego wzoru. Z drugiej strony dwójki obowiązuje wzór numer dwa. Czyli jeśli liczymy limes, gdy x dąży do dwójki z lewej strony, f od x, to szczerze mówiąc wykorzystujemy wzór ten tutaj, czyli x plus cztery, czyli podstawiamy pod x dwójkę, wychodzi sześć.
Gdy x dąży do dwójki z prawej strony z f od x, to używamy wzoru x kwadrat plus dwa. Też wychodzi sześć. Jeśli granica lewo- i prawostronna się sobie równają, tak jak w tym przypadku akurat, to mówimy, że istnieje granica funkcji w punkcie. Czyli jeśli prawo i lewostronna się sobie równają, istnieje granica w punkcie. Jeśli by się sobie nie równały, nie istnieje granica w punkcie. Dobrze. To chyba tyle, co chciałam podać. Mam nadzieję, że chociaż troszkę tę wiedzę usystematyzowałam.